Ludzie to wyjątkowy kapitał naszej organizacji. Budujemy relacje, dzielimy się wiedzą i doświadczeniem. Troszczymy się o innych i kreujemy wspierające otoczenie pracy. Posiadamy innowacyjny system sprzedaży produktów i usług z zakresu odnawialnych źródeł energii, nowoczesne narzędzia I T, doskonałość operacyjną, doświadczonych ekspertów, profesjonalną opiekę przed- i posprzedażową.
Początkowo dla wszystkich szukających oszczędnych i ekologicznych rozwiązań zaczęliśmy oferować fotowoltaikę oraz infrastrukturę do ładowania samochodów elektrycznych. Szybko jednak okazało się, że potrzeby naszych klientów są dużo większe. Stale rozbudowujemy ofertę produktową naszej firmy. Dzięki temu możemy kompleksowo podchodzić do obniżania kosztów energii naszych klientów.